Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tu Hania.
I Bartek. Z Hania pyta.
Hania pyta. Uuu, nie ćwiczyliśmy tego wcześniej.
To powinny być oklaski teraz. No, powiedzmy, że są.
Dobrze. Co tam u ciebie słychać?
No, u mnie bardzo dobrze.
Co jadłeś na śniadanie?
Dzisiaj jadłem oczywiście, jak zwykle, jajecznicę.
Dobrze.
Jajecznicę z bajglem z Lubaszki.
Czyli tym razem nie było keto śniadania.
Nie, było z dwoma bajglami z kiełkami.
Yummy. Dobrze. Dzisiaj mamy taki fajny temat. Ciekawy.
No właśnie nie dostałem żadnych tych zwiastunów, ani tak zwanych tych hintów, skrawków, więc
Tak, dzisiejszy odcinek poprowadzi Hania socjolożka. Trochę. Będzie...
znam ją?
<laughs> Ha, ha, ha. Śmieszne. To ja jakby co.
A, dobra.
<laughs> Będziemy rozmawiać o płci i stereotypach. Oczywiście o płci w tym znaczeniu kulturowym.
Czyli szykuje się mocny hot take.
W sensie gender. Może.
Ale to gender takie, że niszczące tradycyjne wartości i rodzinę. Czy po prostu
Poczekaj, jeszcze nie prowokuj, jeszcze będzie na to czas.
część nauki prowadzonej przeżartym marksizmem kulturowym uniwersytetach.
Uff, grubo się zaczyna.
Nie, dobra, nieważne. No.
No nie, chodzi mi o płeć taką w znaczeniu kulturowo-społecznym. Tak, taki disclaimer.
Będzie też o rolach płciowych.
Tak. I społeczny.
Ale tych wymyślonych przez społeczeństwo.
A jakżeby inaczej.
Zwanych konstruktami.
Dobra, do rzeczy.
No.
Pierwsze pytanie. No bo ogólnie jest dużo stereotypów dotyczących obu płci.
No wiem.
I który stereotyp według ciebie jest najbardziej krzywdzący? Znaczy stereotyp dotyczący płci przeciwnej, czyli kobiet, nie twojej, mojej, a ja powiem o twojej, jest według ciebie najbardziej krzywdzący.
Czyli nie mojej. Mhm.
Krzywdzący. Coś seplenie.
Dla kobiet, że istnieje coś takiego jak
Instynkt macierzyński?
instynkt macierzyński i że kobieta jest lepiej wyposażona w jakiś obiektywny sposób biologiczny i psychologiczny w umiejętności służące wychowywaniu dzieci i zajmowaniu się domem. Bo niektórzy tak uważają.
Tak. No powszechnie niestety się tak uważa, w sensie.
Według mnie to jest jakaś patologia.
No jest.
I wiele osób musiało przez to cierpieć przez wieki.
Dalej cierpi.
Denerwuje mnie to, no.
No. Pozdrawiam i przesyłam moc wszystkim tym matkom, które muszą siedzieć w domu z dziećmi, a bardzo nie chcą. I wolałyby wrócić do pracy.
No, a nie mogą się przyznać, że nie chcą, bo...
No właśnie, bo wiadomo, jakby to było dalej. W sensie wierzę, że są jakby kobiety, które chcą siedzieć w domu z dziećmi i jakby super, co nie? Ale przesyłam moc tym, które nie chcą, bo musi być im bardzo ciężko.
No.
Dobrze. Ja natomiast uważam, że jednym z bardziej krzywdzących... Boże, ja sama odpowiadam na swoje pytanie. Co tu się dzieje w tym programie?
To co tydzień, to jest nic nowego.
<laughs> No nie, nie zawsze odpowiadam.
Nie?
Nie. O czym ja chciałam? Aha, o krzywdzącym stereotypie.
To teraz musisz u mężczyzn ty.
To jest tak, uważam, że to jest ten w stylu chłopaki nie płaczą i związany z okazywaniem emocji, że jakby płacz to jest, że jak płaczesz, to jesteś niemęski w ogóle. To jest tak okropnie krzywdzące moim zdaniem i robi tyle problemów i kłopotów, że na samą myśl aż mi jest przykro.
No z tym, no tak, no z tym płaczem i w ogóle z tymi wydzielinami jest zawsze dziwnie. Niektóre wydzieliny są tabu, a niektóre nie, prawda? U mężczyzn łzy są tabu, a na przykład u kobiet krew jest tabu.
No. Tak. Tak.
Ale na przykład na odwrót już nie. U mężczyzn krew jest super, jak na przykład Rambo biega i ostrzeliwują go Wietnamczycy, ale
Już nie, dokładnie. Tak. Tak. Tak, zwłaszcza właśnie taka zdobyta na polu bitwy, prawda?
jak kobieta krwawi menstruacyjnie, to jest obrzydliwe.
Tak.
Ale na przykład jak już mężczyzna płacze, to jego łzy są obrzydliwe.
Tak.
Ale jak kobieta płacze, no to w sumie tam, no płacze histeryczka.
No wiadomo, przecież kobiety są emocjonalne.
Tak.
Tak.
Dlatego lepiej nadają się do opieki nad dziećmi i tak.
Opieki nad dziećmi. Jak coś, to to jest wszystko sarkazm. Znaczy nie wszystko, tylko te nasze dwa ostatnie zdania, bo tak w sumie my wiemy, że to sarkazm, ale nie wiem, czy to wybrzmiewa.
No.
<laughs> Dobrze.
Znaczy w sumie jakbyś nie zaznaczała, że to sarkazm, to może byśmy mieli większe zasięgi.
Nie, tak to nie. Tak to ja nie chcę.
To tak nie działa.
Nie wiem, pewnie nie.
Mam nadzieję.
W każdym razie, przechodząc do pytania numer 2, czyli już mamy obgadane krzywdzące stereotypy.
No.
Takie najbardziej.
I wydzieliny.
Wydzieliny też, Boże. Co to się zadziało w tym podcaście?
Motywy akwatyczne.
To dalej. Gdybyś był kobietą, ale twoja osobowość zostałaby dokładnie taka, jaka jest, czyli wszystkie twoje jakieś tam cechy i tak dalej, nic by się nie zmieniło w kwestii twojej osobowości, tylko to, że byłbyś kobietą, to jak myślisz, czy żyłoby ci się łatwiej czy trudniej?
Mhm. No.
Z twoją osobowością, ale jako kobieta.
Myślę, że gorzej. No, bałbym się wygłaszać pewne opinie, w sensie w ciele kobiety.
Okej.
Ale nie ze względu na to, że czułbym się, nie wiem, głupszy albo mniej wartościowy, tylko ze względu na agresję fizyczną pewnie.
No, ale wiesz, że tak jest, że czasami kobiety i to jakby nie mam inaczej.
Znaczy ja jako mężczyzna się boję nieraz agresji fizycznej, jak wygłaszam swoje poglądy, więc
No tak. Nie, bardziej mi chodzi o to, że czujesz się niekompetentny i że nikt cię nie weźmie na poważnie, jak wygłosisz swoje powody, tylko ze względu na to, że jesteś kobietą.
tak. Tak.
Dzisiejsze pytanie do oglądających.
To możecie napisać o tym, jakie są najbardziej krzywdzące stereotypy płci przeciwnej. Albo może być też waszej płci. W sensie płci. Nie płci.
Pci.
Znaczy większość stereotypów, przynajmniej moim osobistym zdaniem, nie mam na to badań, <laughs> ale większość stereotypów jest dosyć krzywdząca. No ale nieważne, nie o tym. Okej. No to teraz pytanie, które <laughs> musiało się tu znaleźć.
Oho.
Budzisz się któregoś dnia jako kobieta <laughs> i co robisz? Co jest pierwszym... Znaczy dobra, nie pierwszym, ale
Ale zaraz po przekonaniu się, że jestem kobietą, czy po prostu jeszcze nie wiem, że nią jestem?
powiedzmy, że nagle...
To jest różnica.
<laughs>
No bo jakbym tak się obudził w łóżku i bym jeszcze nie wiedział, że jestem kobietą,
To co?
no to bym wtedy zrobił to, co zwykle.
No.
No.
Dobrze, to inaczej.
<laughs> A co myślałaś, że co?
Budzisz się... Nie wiem, właśnie nie wiedziałam, do czego zmierzasz w ogóle.
A propos stereotypów, no.
A propos. <laughs>
No.
Nie, powiedzmy, że budzisz się i orientujesz się, o kurczę, jestem kobietą i wiesz, że będziesz tą kobietą przez najbliższe 24 godziny.
Mhm. Mhm.
Bo tak. I co byś jakby spędził te 24 godziny?
Znaczy, no nie poszedłbym w te miejsca, w które zwykle chodzę.
No.
I pewnie nie poszedłbym w te miejsca, w które ta kobieta, w które ciało wniknąłem, też chodzi. Bo nie wiedziałbym, gdzie iść. To zależy, czy byłbym realną inną kobietą.
Nie, to... Nie.
A, jakąś taką wygenerowaną.
Po prostu byłbyś sobą. Tak, byłbyś dalej Bartkiem, tylko
No to nie poszedłem w te miejsca, co zwykle.
nie Bartkiem.
<laughs> Nie poszedłem w te miejsca, co zwykle, czyli do pracy i
No nie, powiedzmy, że masz dzień wolny, możesz robić co chcesz.
różne... Okej. Co bym zrobił?
Mhm. Gdzie byś poszedł albo... Bo ja na przykład myślę, że poszłabym
Jako mężczyzna.
tak, jako mężczyzna, poszłabym w te wszystkie miejsca, które teraz nie lubię chodzić, dlatego że uważam, że zostałabym traktowana gorzej przez to, że jestem kobietą, czyli na przykład do mechanika.
Gdzie? No
Jakby to jest moje prywatne opinie i poglądy i to ten, ale
ale do mechanika po co byś poszła?
nie wiem, właśnie musiałabym coś wymyśleć.
Mhm. Czyli poszłabyś z jakimś takim problemem z samochodem na przykład.
O, albo wiem co, nie, wiem gdzie bym poszła, cofam tego mechanika, bo to było głupie. Poszłabym do jakiegoś pana Henia, który prowadzi swój własny taki warsztat, ale nie samochodowy, tylko taki, że jest złotą rączką i poprosiłabym go, żeby mnie wszystkiego nauczył.
Aha. O, to jest dobry pomysł.
Tak, ponieważ jako kobieta też mogę oczywiście to zrobić, ale mam niestety w sobie różnego rodzaju przekonania, które zostały mi wbite podczas mojego życia, które powstrzymują mnie przed zrobieniem tego.
Natomiast gdybym była mężczyzną, to no, dużo z nich by zniknęło.
Pewnie tak, no bo jakbyś przyszła jako kobieta, to mogłoby się to skończyć pobłażaniem.
W sensie nie wiem, czy bym nie została tak wyśmiana albo no to pokażę, jak trzymać młotek.
Nie?
W sensie okej, no wiadomo, mogłoby być tak, że pan Henio by normalnie mnie nauczył.
No właśnie, bo możliwe, że trafisz na takiego, który ten...
Tak. Ale chodzi o to, że niestety wiem, że jest możliwość, że zostałabym potraktowana źle.
Mhm.
Znaczy źle, no tak, że no nieprzyjemnie, że ja tak chcę wbijać gwoźdź.
No wiem. W sumie racja. To jest ciekawy pomysł. No ale ja nie jestem w stanie go skopiować, no bo
<laughs> A, no właśnie.
jak ja bym poszedł, no bo gdzie bym mógł iść, żeby odwrócić twój pomysł? Na przykład do
No nie wiem, bo jednak
jakiejś pielęgniarki w szpitalu, żeby... Chociaż nie, no ona by nie miała czasu mnie przysposabiać do niczego, bo ona sama ma kupę roboty.
no nie. No prawda jest taka, że jakby mężczyźni są w społeczeństwie bardziej nagradzani za przejawianie tych cech stereotypowo przypisanych do kobiet niż na odwrót.
No właśnie ja nie mam pomysłu. Mhm. No.
I na to są badania.
No ale to jest tak, no w sumie coś w tym jest.
Wojciszke, psychologia społeczna, patrzy właśnie na tą książkę.
Mhm.
Możemy podlink...
Spora ta książka.
No, mój drogi, to jest 600 stron. Takiej wielkości. Dla porównania to jest zwykła książka. Nie wiem, czy to widać w tej kamerze w sumie.
To jest zwykła książka, a to jest większa książka.
Tak, polecam tą książkę. Jeśli kogoś interesują takie tematy. Nie wiem, czy mnie było teraz słychać. No nieważne, o czym myśmy mówili?
No o tym, że ty byś poszła do mechanika, żeby cię nauczył rzeczy związanych.
Tak.
Ale jak ja bym poszedł do takiego mechanika, to czy on by miał... Chociaż nie.
No wiesz, to tak troszeczkę idealizujemy tę wizję.
Znaczy, no dobra, no to jest hipotetyczna sytuacja.
Hipotetyczna bardzo, no.
No dobra.
Jeszcze chciałam takie <laughs> zadać prowokacyjne pytanie. <laughs> Czy wolałbyś mieć szefa czy szefową? Hehe. Nie, to takie prowokacyjne, no bo mam nadzieję, że jakby to już ten czas, że się uważa, że mężczyźni są z zasady lepszymi szefami, że nikt tak naprawdę nie myśli.
No ja wiem, ale no...
Czy ludzie tak myślą naprawdę?
Myślę, że są tacy, którzy tak myślą. Na pewno tacy są.
A miałeś, bo teraz masz szefową, w sensie kobietę, a w poprzedniej pracy miałeś szefa czy szefową?
Tak. Różnie.
A, zmieniali się.
Mhm.
No bo ja miałam, dzisiaj to liczyłam, jak stałam w kolejce w sklepie.
No w poprzedniej miałem też szefową i była fatalna.
Znaczy z mojego punktu widzenia.
No. No tak.
Ale no moja obecna jest wspaniała. Więc no, nie ma reguły.
No. Właśnie ja sobie dzisiaj liczyłam, że miałam 4 szefowe i jednego szefa.
Mhm.
I najlepszą osobą wśród nich wszystkich była właśnie moja dyrektorka, jak pracowałam w szkole językowej, bo byłam lektorką. I dopiero po czasie w sumie ją tak naprawdę doceniłam.
Nie tak kiwam głową, jakbym tego nie wiedział. Jakbym się teraz tego dowiedział. No, nieważne. No.
Ale tutaj chciałabym się podzielić.
Mhm.
To pies warczy? Czy myślałam, że coś wibruje, a to pies warczy. No nieważne.
No jeżeli nie pies, to wolę nie wiedzieć co innego.
Dyrektorka w szkole językowej.
Dyrektorka warczy.
W szkole językowej pracowałam jako lektorka przez rok i ta dyrektorka była cudowna. Ona była najlepszą częścią tej pracy.
Mhm.
Nawet lepszą od wypłaty. <laughs> Bo jakby, no wiadomo, w szkołach językowych całkiem sporo się zarabia, ale ona była cudowna.
No tak. Mhm.
Naprawdę. Nie mam jej nic do zarzucenia i w ogóle jakby dopiero doceniłam ją, jak już odeszłam. No ale cóż. A jednocześnie najgorszą z tych wszystkich osób, które mnie szefowały w życiu, no to właśnie mam dwie osoby i to był właśnie ten jeden szef i jeszcze jedna szefowa, więc no cóż. I teraz gdybym miała tak, że moje życiowe doświadczenie definiuje moje opinie, znaczy nie opinie, tylko to, jak spostrzegam świat, że są takie uniwersalne prawdy, to mogłabym powiedzieć, że no faceci są beznadziejnymi szefami, no bo miałam jednego szefa i jest beznadziejny. No ale jak już wiemy, nie można generalizować.
Mhm.
Okej, to strasznie chaotyczne zdanie było, ale mam nadzieję, że przekazałam to, co chciałam.
Myślę, że tak, najwyżej się wytnie.
Widzisz, dlatego to ja zadaję pytania, a ty odpowiadasz, bo ja jak zaczynam się wypowiadać, to się plączę z własnymi myślami.
Ja też zawsze.
<laughs> Dobra. To moje wszystkie pytania. Chciałbyś jeszcze coś dodać w tym temacie?
Sobie nie, no jedyne co mam do przekazania to to, żeby nie...
Nie być seksistą.
<laughs> No to też.
I seksistką.
A w tym celu najlepiej oglądać mniej wiadomości, zrobić sobie odpoczynek od swojej banieczki w social mediach
Media? No.
i po prostu cieszyć się towarzystwem innych ludzi jako ludzi.
Niezależnie od tego, jakiej są płci.
No i nie bawić się w stereotypy, bo to na dłuższą metę nie ma sensu.
Mhm.
Zresztą życie to zweryfikuje prędzej czy później, więc
Tak. Dobrze. No to pa.
no to pa. Jak Kazimierz Kaczor w Vabank. On tak zawsze tak robi.
Nie wiem. No dobra.
No w sensie jak Jeopardy. To, dobra, nieważne.